Jesteśmy już na lotnisku i czekamy w kolejce, żeby nadać bagaże. Mamy lot o jedenastej dwadzieścia pięć, a jest koło dziesiątej. Lot minął bardzo spokojnie, nie było zbytnio turbulencji. Jesteśmy już na miejscu. W ogóle okazało się, że tutaj jest godzinę do przodu. I moje pierwsze wrażenie, jak wysiadam z samolotu, to było takie, jak tutaj jest ciepło. I czekamy na nasze walizki i widzę, że już jadą. Zatrzymaliśmy się na przystanku, mamy jeszcze półtorej godziny drogi do hotelu i robimy przegląd greckich słodyczy.
Lisa, zobacz na te ciastka.
Ja muszę sobie kupić coś takiego greckiego i przywieźć to do Polski. Serowy popcorn. Nie wierzę. Ale serowy bym zjadła. Kupiliśmy takie ciastka i robimy test. Niby ciepło, ale trochę chłodno.
No jest chłodno, jest noc.
Kupiliśmy dwie paczki ciastek. Jedne spróbowałam przed chwilą. Trochę suche, ale były dobre. Jest taka sama jak na Sycylii i w Rzymie. Mi jest zawsze pod nimi zimno. Przecież to jest samo prześcieradło. Dzisiaj mamy plany takie. Będziemy tutaj zwiedzać okolice, a na wieczór pojedziemy już do Aten i tam będziemy przez kolejne cztery noce. Rozpadało się, ale świeci słońce, więc może będzie tęcza. Jesteśmy teraz w muzeum.
To jest pępek świata.
Zdjęć. Dokładnie. Siedzimy w restauracji. Nasi rodzice poszli sobie zamówić kawę, a aktualnie jesteśmy w takim miasteczku, które jest nazywane greckim Zakopanem. Trochę ma taki vibe. Przyjeżdżaliśmy tędy wczoraj wieczorem, jak były wszystkie lampki włączone i było serio bardzo ładnie. Teraz też jest ładnie, ale nie ten klimat, wiadomo, bo jest jasno. Ale jest tutaj mega świątecznie jeszcze, wszystkie ozdoby, lampki cały czas się świecą.
Przyjechaliśmy teraz na obiad i zamówiliśmy sałatkę grecką, bo jesteśmy w Grecji, więc musimy spróbować sałatki greckiej. Na śniadanie próbowałam już jogurtu greckiego. Jest smaczny, serio. Smakuje odrobinę inaczej niż w Polsce, jest taki bardziej kremowy, ale jest bardzo dobry. I tak, zamówiliśmy sobie sałatkę grecką i taki mix plate.
Talerz, taki talerz przystawek. Coś takiego.
Nie, nie przystawek.
No taki,
Taki miks greckiego jedzenia. Będziemy robić test. Tutaj mamy sałatkę grecką. Mam chleb. To jest mój outfit na dzisiaj. Biorę taką bomberkę i dżinsy. Ja już jestem po śniadaniu. Zjadłam dzisiaj jogurt z musli i czuję, że jogurt z musli to będzie moje śniadanie przez następne cztery dni. I zaraz idziemy na miasto. Jesteśmy pod Akropolem, ale tak masakrycznie tutaj wieje.
Wyglądam dobrze? Tak. Lepiej niż z maseczką.
Powiem wam, że trochę zmarzłam i zgłodniałam i teraz jest czas, żebym zjadła ciastko proteinowe. Nigdy go jeszcze nie jadłam, więc sobie teraz go przetestujemy. Ogólnie to ciastko jest niezłe. Ono jest, jak widzicie, czekoladowe, w środku ma kawałki czekolady. Ma taką proteinową konsystencję, ale jest na pewno lepsze od wielu batonów.
Zwiedzaliśmy dzisiaj Ateny. Na początku byliśmy na Akropolu i było tam bardzo zimno, wiało, a później poszliśmy na Agorę i tam już się zrobiło cieplej i teraz też jest bardzo ciepło. I przeszliśmy się chwilę po mieście, a teraz zatrzymaliśmy się na obiad. Ja sobie zamówiłam makaron grecki i dzisiaj jest trzydziestego pierwszego grudnia. Jest Sylwester i mamy w planach iść na wieczorną kolację właśnie sylwestrową. Jeszcze po obiedzie pójdziemy na zakupy. Na pewno muszę kupić magnes do kolekcji, bo może jak wiecie albo nie, ja zbieram magnesy i jest dzisiaj taka piękna pogoda.
Zjadłam już obiad, trochę długo czekaliśmy, około godziny, ale był bardzo dobry, serio, jak dotąd to było najlepsze greckie jedzenie, jakie jadłam do tej pory. Bardzo mi smakowało. W szczególności makaron był taki okej, no ale we Włoszech lepszy, ale bardzo mi smakowała ta feta z miodem, była taka. A teraz jesteśmy na zakupach i kupujemy pamiątki. Ja bym bardzo chciała kupić sobie bluzę z Grecji i teraz chodzę po różnych sklepikach, o, jest tutaj takich mnóstwo i szukam takiej idealnej. Zrobiłam sobie przed chwilą godzinną drzemkę, więc dlatego teraz mogę być taka półżywa. Ale już się przebrałam w moją sylwestrową stylizację. Biorę takie kozaki wysokie i do tego mam taką sukienkę i kolczyki. My mamy zorganizowaną kolację sylwestrową, która się zaczyna o dwudziestej pierwszej, jest dwudziesta trzydzieści, a po Sylwestrze, po dwudziestej czwartej, już wiadomo, po wszystkim, mamy w planach jechać do miasta, zobaczyć, jak to wygląda nocą. Nie mam pojęcia, czy to wyjdzie, bo ja będę chciała spać, ale w razie czego biorę sobie ubrania na przebranie, jakbyśmy faktycznie poszli na miasto, bo będzie raczej zimno, a ja mam sukienkę, więc biorę sobie bluzę i dżinsy na przebranie i buty.